W ostatnim czasie niesamowicie wkręciłem się we wszelakie quizy, w których musimy podać największe miasto znajdujące się na przykład w danym polu, czy takie, w których musimy pokryć całą mapę Europy bądź całą mapę Polski, nazywając miasta. Więc dla mnie naturalną koleją rzeczy jest to, że dzisiaj przyszedł czas na kolejny quiz, w którym będziemy pokrywali całą mapę Europy. Wpiszę sobie jako przykład Warszawę i zwróćcie uwagę, że wyskakuje nam cała szerokość geograficzna i w taki oto sposób będziemy musieli zapełnić całą Europę, co moim zdaniem nie będzie aż tak łatwe. Natomiast jeżeli pod tym materiałem uda wam się wbić 2000 łapek w górę, to zrobimy również taką właśnie wersję tylko z całym światem. Zwróćcie uwagę, że wpiszę sobie jedną z trzech stolic południowej Afryki, Pretorię, no i muszę tak oto wypełnić cały świat. To będzie naprawdę hardkorowe wyzwanie. Natomiast na samą rozgrzewkę chcę zrobić quiz, który mnie niesamowicie kupił, beznadziejnie narysowane kształty państw świata. No to lecimy. Pamiętajcie, że wszystkie quizy macie w opisie, zmierzcie się wraz ze mną. Ta nie jest akurat aż tak źle narysowana, w sensie nie flaga, tylko kształt państwa, bo powiedziałem, jakby to była flaga z przyzwyczajenia. Islandia, ale to widać akurat. Czy to jest Sri Lanka? Nie jest to... Nie no, Malediwy na pewno tak nie wyglądają. To nie jest Sri Lanka poważnie? Albania? Ojejciu, no dobra. To już rozumiem, czego będzie ciężkie. To kojarzę. Czy to Ekwador, bo wyspy Galapagos teoretycznie mogły być, ale nie. O choroba. Salwador jakiś? Dobra, lećmy dalej. Nowa Zelandia, bo to widzę na pewno. To nie będzie jednak takie proste. To jest Panama? Panama, no ale Panama, dajmy na to, że jeszcze w miarę zachowała te swoje kształty. To Stany to bardzo proste. Tego się nie podejmuje nawet na razie, bo to jest jakieś wyspiarskie, małe państwo. To jest Albania? No to nie jest Sri Lanka. Jak to jest Sri Lanka, to byłbym w szoku. Nie, Czarnogóra inaczej wygląda. Chyba że... Nie no, Szwecja nie. Norwegia też nie, ani Finlandia. Tylko to są źle narysowane, więc wiecie, mogłem spróbować. Cholipka, naprawdę ciężkie. Co to jest? Czego to wygląda jak Albania i Sri Lanka jednocześnie? To nie wiem. To jest Kongo? Demokratyczna Republika Konga? Czad? Nie, Czad inaczej wygląda. Dobra, to jest na pewno Senegal. To jest na pewno Bangladesz. Widzicie to, widzicie. A widzicie, że to jest Haiti, bo ja widziałem. To jest Albania. Z czego mi wszystko wygląda jak Albania? To Szwecja? Nie mam pojęcia, co to jest. To jest Malezja chyba, tak, Malezja, bo jest podzielone na tą mainland i wyspę Borneo, dzielącą się na Sarawak i Sabah. Serbia, bo nie ma Kosowa tutaj widocznego. Dania, no dobra, Dania jest słabo narysowana, ale to jest cięższy kontur.
Zambia? Zambia, dobra, mamy to. To jest Cypr na pewno. Włochy? Włochy wiem, że kompletnie inaczej wyglądają, ale myślałem, że to jest... A nie, no bo byłaby jeszcze Sycylia. Myślałem, że Sardynię tak ładnie widać. Nie wiem, co to jest. To jest Kuba. I widzu, albo osoba, która to tworzyłaś. Jak Kuba jest źle narysowana? To jest idealnie narysowana. To jest Zambia. Albo Zimbabwe? Namibia. Mam to przed oczami, gdzie to jest. To nie jest Botswana. Kurczę, jak ten kraj się nazywał. To trochę jak serce wygląda. Tajwan na pewno. Erytrea. Albo, nie, Somalia inaczej też. No dobra, to jest Maroko. No, powiem wam szczerze, że naprawdę myślałem, że to będzie łatwiejsze. Nie wiem. Nie mam pojęcia. O to powinienem wiedzieć. I to też czuję, że powinienem wiedzieć. Co to jest o to? To jest jakaś wyspa, tak? A to wygląda jak jakiś Salwador. Nie wiem. O to, nie, no tu można wpisywać jakieś Fidżi, Tuvalu, Nauru, bo ja nie pamiętam jak to Nie, no to jest głupota, ale to jest za ciężkie jeszcze. Albania, nie? To jest Albania. O to jest proste. A, Etiopia. Widzę już. Tanzania. Nie! To co to jest? Czy to wygląda właśnie trochę... Nie, no, ale jak Tanzania trochę wygląda. A! Kenia. To już musi być. Widzowie, co to jest? Śmiejcie się ze mnie, bo macie prawo. Nie mam pojęcia, co to jest dokładnie. O to kojarzę. Jeszcze przez wzgląd na te południe. To. Wygląda znowu jak Haiti. Ale ciężkie. To jest Afryka. Kurde, no mam tu przed oczami. To nie jest Botswana. To jest... No, ale też nie Namibia. Na pewno nie Namibia? Dobra, poddaję się. Mega ciężki quiz. Naprawdę mega ciężki quiz, chociaż ostatnio zrobiłem na 100% to niby. Mauritius. Nie ma opcji. Timor Wschodni i tutaj to okej. Nie, po takim obrazku nie ma szansy. Aha, to jest Sokotra. Okej. Nie, w ogóle tego nie widziałem. Wyspy Salomona, to Katar. Teraz widzę. Samoa ciężki. Algieria. Poleciałem całą Afryką. Madagaskar. Lesoto nie ma opcji. W ogóle nie widziałem. Palestyna. <laughs> Nie ma szans. Burundi. To w ogóle o czymś innym myślałem. Bo to jak Namibia trochę wygląda. Trinidad i Tobago. Monako! No to głąb ze mnie. Monako powinienem wiedzieć.
Okej, Monako, Jemen, Madagaskar jeszcze ludzie wiedzieli, ale no ciężki quiz. Żeby nie było lipy, lecimy sobie z poziomem zaawansowanym, moi drodzy. Tak jest, no już trochę nagrywam, muszę więcej wiedzieć. Więc lećmy sobie od Warszawy i wiecie co, całą Polskę sobie od razu zapełnimy, bo to również będzie potrzebne. Gdańsk, Hel, nie no, Helu tutaj nie złapię. Kaliningrad sobie wpiszę. No i lecimy. Szczecin na pewno, Łódź, Bydgoszcz, Lublin, Lubin może być, Białystok, Szczecin było Police, Police są, Hamburg wpisz. O, coś tutaj mi nałapało przez przypadek, Hamburg. Wyżej jest Toruń, ale Tczew? Tczew będzie, ok. Co tutaj jest jeszcze poniżej? Stargard? Starogard Gdański. Jest Starogard Gdański, tutaj kryje. No dobrze, mamy na środeczek teraz. Groningen mam w głowie, to wpiszę, chociaż tutaj nie jest tak potrzebny. Londyn mam w głowie. Dobra, ale Kamilu, w głowie miej na przykład Tomaszów Mazowiecki, który ci może pomóc, chociaż on nie pomaga aż tak. Więc ten środek tak już typowo. Długosiodło. <laughs> Jest taka miejscowość koło Warszawy, ale dlaczego mi przyszła do głowy? To pytajcie się nie wiem kogo. Wołomin. Płock możemy wpisać. Czy Płock już tam zapełni tutaj lukę? Zapełnił, dobrze. Więc niżej. Czy mogę sobie wpisać swoje Puławy? Mogę. Lublin. Lublin pisałem. No to Rzeszów. Sanok. Sanok na pewno będzie. Ustrzyki Dolne? Nie złapię. No ale dobrze. Bratysława. Kurczę, ciągle łapię jakieś randomowe. Bratislava. Praga w Czechach. Tu jeszcze tą Polskę muszę. Jarosław? O, po prostu złapie. Nie, no Jarosław nie złapie. Tarnów raczej też nie. Krosno. Krosno trochę łapie. Dobra, Kijów piszę. Lwów troszeczkę złapie. Donieck? Donieck niżej złapie. No to Ługańsk. Ługańsk lepiej. Dnipro. Dnipro. Hradecki. Nie, nie, nie Hradecki. O Jezu, Hradecki to był piłkarz. Hradec Kralowe? Jest taka nazwa miejscowości. Liberec może złapać w sumie. Tutaj ładnie. Nie, Liberec nie aż tak, bo jest trochę niżej. No dobrze. Ale ładnie, już mamy tutaj Polskę w miarę ogarniętą. Prawie połowa tych miast, no ale mamy jeszcze dużo łatwych. Wpiszę sobie troszeczkę tutaj Francji, trochę Włoszech i zaraz polecimy na pewno dalej. Linz, Wiedeń, co tam, Paryż, nie wpisałem Paryża. Chociaż tutaj, kurczę, może będę musiał troszeczkę ostrożniej, bo Budapeszt, Salzburg, to tutaj wszystkie te miasta się złapią. Genewa, Klagenfurt jest takie miasto, jest oczywiście. Maribor na pewno, Zagrzeb.
Timisoara. O tak, kurde, nie pamiętam, jak się pisze, więc Chisinau, Kiszyniów, okej, ładnie tu łapie. Odessa, Sofia, Bukareszt, Belgrad, Sarajewo. Tutaj zobaczcie, szczelinka. Jasi jest takie miasto w Rumunii. Wiem, że inaczej się mówi, ale znacie mnie. Mediolan? Milan. Milan łapie, okej. Milan mamy z głowy. Czy jak wpiszę San Marino, to zła... Aha, bo powyżej 10 tysięcy. Parma? Parma tutaj coś łapie. Makarska? Split? Split też tutaj troszeczkę. Środek Serbii sam. Nisz? Jest takie miasto, no chyba nie jest aż tak nisko. To może być cięższe. Co tutaj jeszcze? Albo tu gdzieś. O, pierwsze schody. No dobra, no lećmy na razie jeszcze. Palermo, Catania. W ogóle nie wiem, czy oglądaliście mój kolab z warszawskim Koksem. Nie, wleciał do chłopaków, tam dużo odcinek zrobił. Więc możecie napisać w komentarzach, czy oglądaliście, czy wam się podobało, bo powiem wam już, jak tak sobie wpisuję te miasta, że to był pierwszy mój taki większy występ i troszeczkę się stresowałem, także jak nie widzieliście, możecie zobaczyć. Sevilla jest jeszcze nisko, Malaga jest na pewno nisko, Porto jest wyżej, ale można wpisać, Lizbona, Las Palmas. Nie, to inaczej, Majorka. Nie, jeszcze inaczej się to nazywa, dobra. Tu sobie wpiszemy Sardynię, Bari możemy wpisać, bo ono troszeczkę chyba zabierze de Salonikas. Salonikas. A chyba złapało już, dobra. Korfu. Tutaj ta wyspiarska malutkie. Aha, nie Ankara, tylko Istanbul możemy wpisać. Skopje. Betowo? Jak się to miasto nazywało w Macedonii Północnej? Nie Betowo, tylko... Dobra, Zaragoza. Saragossa możemy wpisać, nice. Gijon? Gijon złapie. Corunia. La Corunia. To jest dokładnie, tak, La Corunia. Vigo? Pokryje Vigo. Jeszcze tu jest wyżej coś. Bilbao po prostu nie pokryje w całości. Marsylia. Marsylia też nie. Monaco w miarę lepiej. Villarreal jest takie miasto w Portugalii. Okej, ono coś tu pogryło. Walencję chyba pisałem, Murcję pisałem. Tutaj niżej to są miasta. Tu jeszcze coś. No bo Gibraltar... Nie za... A nie, załapie Gibraltar. A Ceuta? Melilla, czyli te eksklawy? Nie. To już nie łapie. No dobra.
Herkules jest chyba taki, nie, nie Herkules, jest klub Herkules, jest chyba z Hiszpanii. Dobra, bo czasem mam takie zwiechy w głowie. Funaventura? Nie, to dobra, Ponta Delgada mogę wpisać na Azorach, bo to złapię, ale nie aż tyle. Dobra, tutaj jakieś jeszcze miasta. W sumie środek Grecji. Dobra. Lećmy może wyżej i zaraz sobie wrócimy na południe, bo tutaj jeszcze mamy dużo tego do wymienienia. Glasgow, Sztokholm mogę wpisać sobie od razu, ale na pewno Cork, Limerick, ale to też są niżej. No dobra, Dania. Malmę od razu wpiszę, Göteborg tutaj pokryję. No dobra, to wpiszmy sobie Kowno. <laughs> Nie pamiętam. Liepaw... Kurde, no ja nie pamiętam. Lipawa, Kłajpeda, ale to nie pamiętam po angielsku, jak to szło. Dobra, wpiszę sobie stolicę Łotwy. Visby jest na Gotlandach. Dobrze. Sobie tutaj Tartu możemy polecieć. Petrozawodsk jest w Rosji. Tartu wpisałem. Parno. Parnu jest takie miasto w Estonii. Tallinn. To miasto graniczne Narwa, ale ono z Estonii z Rosją oczywiście. Stavanger, Oslo. Sztokholm wpisałem już, bo to duże miasto. Kirkenes. Mam w głowie skojarzenie. Manchester, Liverpool. Huh. No dobra, no nie idzie to źle w sumie na razie. No Moskwę mogę wpisać. Nie wiem, czy ona tutaj coś troszeczkę dała, więc spoko. Tutaj też jest to miasto. Daugavpils. Kurde. Słaby jestem w łotewskie, w nazwy i w litewskie. No dobrze, tutaj. Ochus pisałem? Nie pisałem, a to całkiem takie ważnawe miasto w Danii, w sensie spore. Ogólnie wiem, że tutaj będzie ciężko z tymi miastami, ale spróbujmy. Pobawmy się. Bodo, Reykjavik, Tromso mam w głowie w miast Norwegii, Sundsvall to jest takie miasto szwedzkie, Oulu, Kuopio, Lillehammer, Lille, no to tam złapię we Francji, na graniczne miasto Lille z Belgią, bardzo blisko, Lillehammer, Trondheim. No dobrze, coś tutaj pokrywamy powolutku. Oulu, pisałem Oulu, okej. Rovaniemi jest takie miasto, Tromso pisałem. Murmańsk jest, Workuta jest. Petrozawodsk pisałem na pewno z tych rosyjskich. Tombow to już się nie liczy do Europy, ale jest takie miasto w Rosji. Smoleńsk na przykład, coś tutaj pomoże, może. Kirkow, nie, nie Brest mogę wpisać, ale było takie miasto... Brześć, ale nie, dobra, nie wiem, jak to wpisać. No okej, na razie jest nieźle, trochę już pokryliśmy tych miast. Tu będzie najciężej, o to jest... Chciałbym serio przykozaczyć, ale nie wiem na razie. Tu jeszcze nie mam, to trochę mnie denerwuje, wam powiem, bo to powinienem wiedzieć. Co tu jest w Grecji? Tu też nie mam. Jakby co, czasem się spojrzę na drugi ekran, bo chcę zobaczyć, jak długo trwa materiał, żeby tu nie siedzieć godzinę, jak coś tam nimi już nie będzie szło. Tu są te regiony Nawary, Asturii. Jak to, co tutaj są? No, Bilbao, Coruña, Vigo, te wszystkie galicyjskie też miasta. Mogę już nie... A, Sociedad jeszcze? Nie, bo Sociedad to nie... Okej, dobra, tutaj no, widzicie. Czasami człowiek zbyt chce i walnie głupotę. Co tu jest? Co to są za miasta? No... Jest tutaj takie miasto też. Ochus. Odense. Odense pomogło bardzo. Okej, w Danii miasto. Południe. Vaxjo? Vaxjo jest takie miasto w Szwecji oczywiście. Tanio można polecić loty, bo czasami sprawdzam i bardzo taniutkie są. Choć kraj już nie jest tani, więc tam byśmy <laughs> musieli się trochę wykosztować. Szkocja. No i... Kurczę, nie pamiętam, wam powiem. Ale nie jestem na pewno załamany póki co. Uważam, że mam spoko wynik. Tutaj, co jest jeszcze z takich... Rovaniemi pisałem. Jakieś miasta północne. Petersburg mogę wpisać. Chyba pisałem. A nie, nie pisałem, ale nic nie dało, bo liczba miast się nie zmieniła. Ilość miast chyba właściwie powinienem powiedzieć. A, no dobra, zaraz będzie trzeba się podać, bo tutaj już taka egzystencja to jest bardziej niż jakaś większa wiedza. Ale no tutaj mnie to pokona. To zdawałem sobie sprawę. Jeszcze w tej Rosji było tu trochę miast. Tutaj, co tutaj jest? Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. O to. Cosenza jakaś mi chodzi po głowie, ale ona jest wyżej. Palermo. Nie, Palermo wpisałem w końcu, czy nie? Katanie pisałem, bo to wszystko są te miasta na Sycylii. Tu nie pamiętam. Co tu jeszcze jest miasto na południu? Tu te regiony Andaluzji, Sevilla oczywiście, mówiłem to już. Tutaj. Środek Włoszech. Bolonia jakaś blisko. Parmy pisałem. Ona jest też całkiem nie najdalej. Więc Bolonia nie pomogła tutaj. A że w Chorwacji coś... Nie, no w Chorwacji nie będę kojarzył, ale we Włoszech. Palermo było, Benevento.
Nie jest aż tak. Ha. Kurczę, szkoda, bo tu powinienem mimo wszystko w miarę kojarzyć. To jest blisko Andory. Barcelona? Girona, ale to nie pokryją, bo to są miasta troszkę niżej. Czasami się buguje to, bo jest dużo tutaj w tych warstw na siebie nachodzi. Zobaczcie, więc to się buguje. Tu. Człowiek nie pamięta Wyspy Owcze. Wikingur jest tam chyba mistrzem Wysp Owczych w piłce nożnej, to tyle wiem. Tu Bodo pisałem. Kurczę, chyba wiecie co? Chyba zrobiłem to, co potrafiłem, tak? Czyli ile człowieku miałeś, tyle wpisałeś. No, tu jeszcze, ale tu już nie wiem, co jest. Limassol jest. Coś jeszcze było, bo to też są te kluby. Malta. Mogę wpisać po prostu Valletta. Valletta. Nie. Ha. Ciężkie. No dobra, moi drodzy, ile dałem rady, tyle zrobiłem. Zobaczmy wyniki. Powiem wam tak, ja z wyniku jestem naprawdę zadowolony. Co tutaj nie miałem z takich? Okej, to nie były raczej większe miasta. Gela, Siracusa, nie ma opcji. Konstanta w Rumunii, tak. Machaczkałka. Zadar. Cezena, La Spezia, okej, to też było do zgadnięcia. No, Liepaja tak się pisze, ale mówiłem o tym mieście. Randers, Viborg, Rybińsk, Dundee, ojej. Dundee to były nagrody w The Office, nie wiem, czy kojarzycie. Gävle, Tampere, Umea, też proste, Tampere. Ajajaj, jest taka drużyna w hokeja. Ale szczerze, chyba wynik nie najgorszy. Ciekawi mnie taka wersja, ale z całym światem. Dzięki za dziś, do usłyszenia w kolejnym odcinku.